O Jezu, tak sobie przed wejściem kichnąłem, że prawie mi kichawa odpadła. Ave Prime Humans, witam moje plemię nadludzi. Mam nadzieję, że każdy z Was czuje się świetnie, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiali na temat świetny, czyli znowu o tłuszczach. To już będzie nasze drugie spotkanie. Dla osób, które nie są troszeczkę w temacie, proponuję Wam wejść na moją stronę na Facebooku i zobaczyć sobie poprzednią część. Oczywiście tutaj zrobimy taki krótki recap, czyli powtórzenie tego, co działo się na poprzednim live'ie, żebyście nie byli zbytnio zatraceni. Ale jeżeli chcecie więcej, to jak najbardziej zapraszam. Dla osób, które jeszcze mnie nie znają, nazywam się Wojciech Strąg, jestem trenerem personalnym, dietetykiem sportowym, a przede wszystkim biohackerem i tutaj dbam w tej społeczności o wasze zdrowie i szeroko pojętą wiedzę na temat biohackingu i tego, jak można usprawnić swoje zdrowie. Więc przechodząc do tematu dzisiaj, witam wszystkich. O, widzę, że coraz więcej ludzi dołącza, bardzo fajnie. Więc zrobimy sobie taki króciutki recap tego, co działo się w poprzednim live'ie, żebyście mogli nadążać za tym, co będzie się działo w dzisiejszym. Więc jeżeli chodzi o tłuszcze, takie najważniejsze informacje z poprzedniego live'a. W diecie nazywamy je najzwyczajniej w świecie tłuszczami, ale w płynach ustrojowych, czyli jeżeli już znajdują się w naszym organizmie, nazywamy je lipidami, czyli to powinniście sobie zapamiętać. I taki podział tłuszczy, który nas będzie interesował ze względów dietetycznych, to tłuszcze nasycone, tłuszcze jedno nienasycone, wielonienasycone i transtłuszcze, o których dzisiaj w ogóle będziemy sobie rozmawiać, czyli o tym podziale, które tłuszcze wybierać, dlaczego one są ważne w naszej diecie. Rozmawialiśmy też o takiej kulturze fat shaming, czyli były takie lata, może niektóre osoby tutaj pamiętają, u nas to było gdzieś tak końcówka lat 80., lata 90., taka kultura fat shaming, czyli tłuszcz jest zły, tłuszcz powoduje, że będziesz miał raka, że serce ci padnie, że arterie ci się tłuszczem zapchają, tłuszcz powoduje, że tyjesz, tłuszcz powoduje, że ZUS jest wysoki, że inflacja idzie do góry, w ogóle wszystko co złe to tłuszcze. Nie? Więc była taka kultura i to już jest fakt, to jest potwierdzone, to wypłynęło już dawno temu na jaw, że wszystkie te badania, które wyszły w tamtych czasach, były sponsorowane przez koncerny cukrowe, które starały się, żeby winę za choroby serca i otyłość zrzucić na coś innego niż cukier. I naukowcy niestety, wtedy były czasy dość niemoralne pod tym względem, przyklepali temat, dostali fajne pieniążki i zwalili winę właśnie na biedne tłuszcze, gdzie potem, pamiętacie, był taki okres, że na półki sklepów wpłynęły produkty typu fat free, low fat i tak dalej. Ludzie zaczęli to jeść w ogóle i co się okazało? Że ludzie na takiej diecie low fat stają się jeszcze grubsi i jeszcze bardziej chorują na serce. Więc jeżeli ktoś wam powie, że jak jecie tłuszcze, to będziecie grubi, a to mu odpowiedzcie, a ty jak jesz węglowodany, to będziesz głupi albo coś takiego. Ja coś tam sobie wymyślcie. I jeżeli chodzi o zalety, czyli zalety naszych kochanych tłuszczy, po pierwsze, wzmacniają mózg, pomagają utrzymać zdrową wagę, budują membrany komórek i hormony, sprawiają, że jesteśmy szczęśliwi, utrzymują uczucie sytości, wzmagają absorpcję wartości odżywczych i uwaga, są dobre dla serca, więc tutaj nie musicie się obawiać. Więc jeżeli chodzi o dzisiejszy live, będziemy sobie tutaj rozmawiać troszeczkę na temat tego, ile tłuszczy powinniśmy jeść, bo to jest takie ważne pytanie. W tym temacie ludzie często są zagubieni i aby wycisnąć maksimum ze swojego organizmu, każdy będzie miał trochę inne zapotrzebowanie na tłuszcze, bo pod uwagę musimy wziąć takie rzeczy jak wagę i wzrost, musimy wziąć pod uwagę wiek, aktywność fizyczną, geny i poziom odczuwalnego głodu, czyli są osoby, które z natury są wiecznie głodne i są osoby, które w ogóle nie są głodne, więc to też będzie wpływało na to, ile tłuszczy powinniśmy spożywać, ale są takie uniwersalne wskazówki, które powiedzą Wam, ile tych tłuszczy powinno być w Waszej diecie i Takim uniwersalnym zaleceniem jest celowanie w 50% do 70% dziennego zapotrzebowania kalorycznego dla każdej osoby. I jak to się przekłada na ilości? Przekłada się to na ilości w ten sposób, że mężczyźni powinni celować, uwaga, w minimalny, minimalny przedział 120 do 150 gram dziennie. Jest to w nawiasie 8 do 10 łyżek tłuszczy. Oczywiście nie myślcie o tym, że macie tłuszcze tylko z łyżki jeść, bo w innych produktach oczywiście też są tłuszcze. Jeżeli chodzi o kobiety, jest to minimalny przedział między 90 a 120 gram, czyli 6 do 8 łyżek tłuszczu dziennie, żeby wycisnąć ze swojego organizmu jak najwięcej, żeby czuć się jak najlepiej i żeby też nie magazynować tkanki tłuszczowej zbyt dużo. I co to znaczy? To jest takie ważne pytanie, co to oznacza dla nas, bo każdy z nas ma inne TDEE, czyli Total Daily Energy Expenditure, to znaczy ile dziennie zużywamy energii. Każdy z nas będzie jej zużywał troszeczkę mniej lub więcej i w zależności od tego inne też wartości w gramach będą wychodziły dla każdego. Więc tutaj dla przykładu, oczywiście jeżeli ktoś chce sprawdzić swoje TDEE, to są kalkulatory darmowe na necie, można sobie sprawdzić, wpisujemy tylko TDEE, kalkulator i bez problemu znajdziecie sobie odpowiedź na to, ile kalorii dziennie wasz organizm potrzebuje do funkcjonowania. I dla przykładu weźmiemy sobie mężczyznę, rozłączyłem się kamerą, mamy chwilowy problem. O, chyba już jestem. Mam nadzieję, że mnie widać. Dajcie znać, czy obraz wrócił, bo coś mi tutaj przeskoczyło niestety, małe problemy techniczne, reklama, możecie tak sobie pomyśleć. No ale mam nadzieję, że już wszystko w porządku. Więc każdy z nas ma inne TDE, czyli tą zawartość kalorii, którą potrzebujemy do tego, żeby przebrnąć przez dzień. I dla przykładu wziąłem tutaj mężczyznę, który ma 45 lat, 178 cm wzrostu, 89 kg wagi i pracuje w biurze, czyli tego ruchu u niego nie ma zbyt wiele. Dla takiej osoby TDEE to jest 2139 kalorii. I teraz szybciutko możemy sobie policzyć, skoro to jest 2139 kalorii, a celujemy minimum w 50% zawartości kalorycznej, to mamy 1070 kalorii. Okay? Czyli tyle powinno przyjść w naszej diecie dla tego mężczyzny, tyle w diecie powinien dostarczyć tłuszczy. Łatwo to sobie można przeliczyć, ponieważ 1 gram tłuszczu zawiera 9 kalorii, czyli 1070 dzielimy przez 9 i wiemy, że taki mężczyzna powinien spożywać co najmniej 119 gram tłuszczy dziennie. Tu oczywiście zaokrąglamy sobie do tego minimalnego zalecenia 120 gram, czyli mamy mężczyzna 45 lat, 178 cm wzrostu, 89 kg wagi, praca biurowa, to jest 120 gram tłuszczy dziennie, ok? I teraz zwróćcie uwagę na to, bierzemy tego samego mężczyznę, nie? Czyli ma 45 lat, 178 cm wzrostu i 89 kg, ale jest profesjonalnym atletą, czyli jego aktywność fizyczna jest naprawdę na wysokim poziomie i jego TDEE, czyli Total Daily Energy Expenditure, to już jest 3387 kalorii. Więc jeżeli mamy 3387 kalorii i połowa z tego tłuszcze, to daje nam 1694 kalorie, co w rozrachunku daje nam 188 gram tłuszczy. Więc jak widzicie, w zależności od tego, jakie mamy zapotrzebowanie energetyczne, też będzie się różniła wartość tłuszczy, jakie powinniśmy mieć w diecie. Dlatego warto to obliczyć dla siebie i dowiedzieć się dokładnie, w jaki gramaż powinniśmy celować, jeżeli chodzi o tłuszcze w naszej diecie. I teraz najlepsze źródła zdrowych tłuszczy. Co powinniśmy tak naprawdę jeść, żeby te tłuszcze dostarczyć? Bo oczywiście jest tutaj duża różnica, jeżeli te tłuszcze będziemy dostarczali w transtłuszczach, a jeżeli będziemy je dostarczali w tłuszczach nasyconych czy jednonienasyconych. Jest ogromna różnica, więc tłuszcze powinniście zawsze dostarczać najwyższej jakości. Ok? I takie najlepsze źródła zdrowych tłuszczy to wołowina karmiona trawą, ciężko dostać, ale się da, ciemna czekolada wysokiej jakości, olej MCT lub też olej kokosowy, masło z krów karmionych trawą. Tutaj na pewno znacie taką firmę, która się nazywa Kerrygold. To jest masło irlandzkie, więc to jest bardzo dobre źródło zdrowych tłuszczy. Dalej mamy jeszcze awokado, oliwa z oliwek extra virgin i pasteryzowane żółtka jajek, więc wszystkie te produkty powinny się znaleźć w waszej diecie, jeżeli chcecie być zdrowi przez długi czas, mieć dużo energii i też utrzymywać tkankę tłuszczową na niskim poziomie. I do czego przejdziemy teraz? Czyli jest taki mit na temat tłuszczy nasyconych, że one są szkodliwe. Tutaj tłuszcze nasycone, czyli te odzwierzęce i tak dalej. One zdobyły, te tłuszcze nasycone zdobyły złą renomę w latach 60. Zobaczcie sobie, jak dawno temu to było. I to były badania opublikowane przez doktora Ancel Keys. To się pisze, w sumie w komentarzach wam wpiszę. Jakby ktoś chciał sobie znaleźć te badania, to bardzo polecam sobie zobaczyć całą otoczkę w ogóle, jak one się odbyły i tak dalej. Te badania sugerowały, że tłuszcze nasycone powodują choroby serca. I wiecie, o czym mówię. Tłuszcze nasycone w maśle, czerwonym mięsie i żółtkach jajek podnoszą cholesterol, tak mówiły te badania. A skoro cholesterol jest wysoko, to odkłada się w arteriach i ogranicza przepływ krwi do serca, co prowadzi do chorób serca. Bardzo dużo ludzi jeszcze sądzi, że to jest prawda, a to było w latach 60. I twierdzenia tego badania zostały obalone wielokrotnie. Okazało się, że dr Keys manipulował właśnie researchem, aby zdemonizować tłuszcze i dostał za to bardzo duże pieniądze od koncernów cukrowych. Także tutaj, jak widzicie, możecie sobie to twierdzenie wrzucić do lamusa, że tak naprawdę, że tłuszcze są niezdrowe dla waszego serca. I kolejne badania też udowodniły, że tłuszcze nasycone nie podnoszą poziomu cholesterolu LDL w ciele. Zła renoma jednak jest taki problem, że pozostała do dzisiaj i ludzie dalej w to wierzą. I prawda na temat tłuszczy nasyconych jest taka, że to jest najstabilniejszy tłuszcz, jaki istnieje. Okay? Czyli on jest wręcz niemożliwe, żeby on został utleniony, przez co mógłby się stać niebezpieczny dla nas. Masło irlandzkie czym się różni od masła zwykłego? Masło irlandzkie Ela Konrad. Już mówię tutaj, zaznaczę to pytanie. Czym się różni? Różni się tym, że w Irlandii, jak sobie pomyślicie, są wielkie połacie trawiaste. Jak pojedziecie do Irlandii, wszędzie widzicie krowy. Te krowy się pasą na tych pastwiskach. Tutaj w Polsce już nie jest to tak popularne, dlatego masło irlandzkie jest naprawdę wysokiej jakości i szczerze od serca je polecam każdemu. Więc jeżeli chodzi o to, że tłuszcze nasycone są najstabilniejsze, czyli jest to najstabilniejszy tłuszcz, jaki istnieje, to znaczy, że jest bardzo mała szansa na to, że on zostanie uszkodzony przez tlen. I tłuszcze utlenione, czyli te, które zostaną uszkodzone przez tlen, przyspieszają procesy starzenia, powodują zapalenie i osłabiają membrany komórek, dlatego tłuszczy utlenionych w swojej diecie nie chcemy. Jeżeli chodzi o tłuszcze nasycone, ja tutaj podzielę się z Wami ekranem. Proszę bardzo. Zobaczymy sobie strukturę tutaj tłuszczy nasyconych, czyli widzimy tutaj wszystkie wiązania i jak to rozumieć. Możecie sobie wyobrazić, że to jest stół. Jak widzicie, przy stole wszystkie miejsca są zajęte. Okay? Wszystkie miejsca są zajęte, dlatego do stołu pan tlen nie może w żaden sposób podejść, ponieważ nie ma ani jednego miejsca do wiązania. Więc tak wygląda struktura. Macie czarno na białym, że po prostu ten tłuszcz nie może być utleniony. I teraz ważne jest, abyście w swojej diecie tych tłuszczy mieli sporo i najlepszymi źródłami, nie widzicie stołu. Podzielę się jeszcze raz, na szybko wytłumaczę, bo widzę, że chyba jakiś problem był.
Czy teraz widać? Nie widać. Teraz powinno być widać. Proszę bardzo, o. Czyli mamy stół, jak widać każde wiązanie tutaj, każdy stołek jest zajęty, więc tlen nie może się dostać do stołu. To znaczy, że nie może być ten tłuszcz utleniony. Więc najlepszymi źródłami tłuszczy nasyconych jest masło z krów karmionych trawą, czyli ta firma Kerrygold, to jest bardzo dobre masło. Ono zawiera bardzo wiele antyoksydantów, witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli tu już wiecie A, D, E, K, czyli te witaminy, o które nam chodzi, i kwasów tłuszczowych, jak na przykład CLA. CLA Was będzie bardzo interesować, ponieważ CLA przyspiesza spalanie tłuszczu. I zawiera też między innymi butyrat. Butyrat to też bardzo ciekawa substancja, która stymuluje komunikację naszego mikrobiomu z naszym mózgiem. Więc tą substancję w swoim organizmie też chcecie mieć w dużych, dużych ilościach. I teraz przejdziemy sobie do tłuszczy jednonienasyconych. One okupują drugie miejsce w tym rankingu najbardziej stabilnych tłuszczy zaraz po tłuszczach nasyconych. Jeżeli przyjrzymy się strukturze, znowu podzielę się z Wami ekranem. Proszę bardzo, powinniście za chwilkę widzieć, o właśnie, czyli widzimy tutaj strukturę tłuszczy jednonienasyconych. Jak widzicie, jest tylko jedno miejsce, gdzie tlen może się dostać, czyli te tłuszcze mogą już zostać utlenione, co będzie dla nas niebezpieczne, ale pamiętajcie o tym, że też powinniśmy masło klarowane jak najbardziej. Więc o czym powinniście wiedzieć? Tłuszcze jednonienasycone mają formę płynną w temperaturze pokojowej, ok? Inaczej jest z tłuszczami nasyconymi, one są z reguły stałe, ok? Czyli są stałe w temperaturze pokojowej. I co jest ważne, chcecie mieć oba rodzaje tych tłuszczy w swojej diecie i najpopularniejszym typem tłuszczu jednonienasyconego jest kwas oleinowy. Kwas oleinowy udowodniono, że wydłuża życie i, uwaga, chroni serce. Chroni serce. Po raz kolejny pan Kis dostaje po nosie tutaj, hopsz, ponieważ okazało się po raz kolejny, że tłuszcze chronią serce. I najlepsze źródła tłuszczy w diecie, jakie możecie mieć z tłuszczy jednonienasyconych, to są oliwki, czyli tutaj oczywiście będziemy mieli też oliwę, awokado, jajka i migdały. Ok, więc to są świetne źródła tłuszczy jednonienasyconych, które powinniśmy mieć w swojej diecie. I ostatnie tłuszcze, które powinny znajdować się zdecydowanie w naszej diecie, to są tłuszcze wielonienasycone. To są najmniej stabilne, najłatwiej utleniane i powodują bardzo często zapalenie. I inaczej niż tłuszcze nasycone i jednonienasycone, one posiadają wiele miejsc do wiązania, więc tutaj znów podzielę się z Wami strukturą. Share.
Tutaj znowu muszę przełączyć, skomplikowane to oprogramowanie, więc jak przyjrzycie się tutaj już przy tym stole jest wiele miejsc, gdzie tlen może się dosiąść, to znaczy, że te tłuszcze są niestabilne, w dużych ilościach mogą nam szkodzić i problemy zdrowotne z tego wynikające są no właściwie bardzo szerokie. O czym tylko pomyślicie, to przyczyną mogą być właśnie tłuszcze wielonienasycone, ponieważ one powodują zapalenie w organizmie, a jak dobrze wiecie, osoby, które mnie obserwują, wszystko w naszym organizmie zaczyna się od zapalenia i tłuszcze wielonienasycone znajdziemy w takich produktach jak rzepak, kukurydza, nasiona bawełny, orzeszki ziemne, krokosz, soja, słonecznik i inne oleje roślinne. I oleje, co jest bardzo ważne przy olejach roślinnych, bo to też powinniście wiedzieć, niskiej jakości oleje roślinne są genetycznie modyfikowane i tworzone przy użyciu toksycznych rozpuszczalników. To jest taki proces rozpuszczania, żeby ten olej w ogóle powstał. I te rozpuszczalniki również dostają się do waszego organizmu, więc jeśli wasze ulubione jedzenie zawiera oleje roślinne, to zdecydowanie powinniście sprawdzać ich źródło, bo wysokooleinowy, taki non-GMO, czyli niemodyfikowany genetycznie olej słonecznikowy i z krokosza są podobne do innych wysokojakościowych olei jak oliwa z oliwek, z tym, że musicie mieć pewność, że on jest wysokiej jakości, bo to jest zbyt redukcjonistyczne, żeby powiedzieć, że wszystkie oleje roślinne są złe. No nie. Są oleje roślinne, które są bardzo wysokiej jakości i są oleje roślinne, które, tak jak mówię, przy tworzeniu wykorzystują na przykład rozpuszczalniki. Wszystko zależy od tego, co jemy i w jakiej ilości jemy. Więc to, co jest tak naprawdę najważniejsze, jeżeli chodzi o tłuszcze w naszej diecie, to są tłuszcze wielonienasycone, czyli omega-3 i omega-6. Te dwa tłuszcze w naszej diecie są najważniejsze, one są niezbędne do naszego przetrwania, a zarazem, duży minus, są niestabilne. I co oznacza, że one w ogóle są niezbędne dla naszego organizmu, bo to jest bardzo ciekawe. To oznacza, że nasze organizmy nie mają zdolności, żeby wytworzyć te tłuszcze samodzielnie, dlatego musimy dostarczać je z diety. I oczywiście też musicie pamiętać o tym, że omega-6 i omega-3 to nie są tłuszcze, które są sobie równe. Omega-6 powoduje zapalenie, a omega-3 nie powoduje zapalenia, o czym dowiecie się w przyszłym live'ie, gdzie porozmawiamy sobie między innymi właśnie o omega-3, omega-6 i porozmawiamy również o transtłuszczach, które są bardzo niebezpieczne dla naszego organizmu. Dowiecie się, jakich produktów unikać. Tutaj już wiecie mniej więcej, jakie produkty zawrzeć w swojej diecie i w jakich ilościach, w jaki procent swoich składników makro, czyli ile tego tłuszczu powinno być procentowo w waszej diecie, co powinno wam szybciutko przynieść wymierne efekty, jeżeli wprowadzicie to do swojego życia. Także tym optymistycznym akcentem dotarliśmy do końca i tutaj na zakończenie oczywiście przypomnienie dla wszystkich, no excuses, żadnych wymówek wam się tutaj pokazało. Jeżeli chcecie zawalczyć o dobre życie, dobre zdrowie, o dużo energii, to nie ma żadnych wymówek. Powinniście to zrobić już od dzisiaj i jak to powinniśmy robić? Powinniśmy to robić, uwaga, pomimo, pomimo, nie ponieważ, czyli pomimo tego, że jest ciężko, pomimo tego, że nam się nie chce, a nie ponieważ to jest łatwe, ponieważ jest fajnie. Robimy rzeczy pomimo i wtedy właśnie odnosimy sukces, także czasem trzeba zawalczyć z samym sobą i życzę Wam dużo siły i do zobaczenia na następnym live'ie. Oczywiście podzielcie się tym live'em, jeżeli Wam się podobał i obserwujcie moją stronę The Prime Human, jeżeli interesuje Was zdrowie i chcecie swoje życie wnieść na kompletnie inny poziom, czyli pamiętajcie o tym i życzę Wam udanego wieczoru i do zobaczenia już wkrótce.